Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. Dzisiaj nieco inaczej, bo szczerze mówiąc po rozegraniu Squad Battles i FUT Champions w miniony weekend po prostu nie chce mi się grać meczów, nie chce mi się robić żadnych zadań, więc tylko SBC, tylko paczuszki dzisiaj. No i pierwszą z nich jest rozbudowa Premier League Premium, z której wypadł nam Jordan Pickford. No nie o tym marzyliśmy. Jak widzicie, te zwykłe złote karty niewymienne z Premier League od razu przepalam w rozbudowie Premier League tej o rzadkiego piłkarza 80+, no bo na pewno z kolejnych paczek premium wypadną duplikaty, więc zawczasu należy się tych kart pozbyć. No i lecimy, zobaczmy, jakiegoż to fantastycznego piłkarza dostaniemy z tej paczuszki. No nie ma nawet ekranów, więc słabo. Shaqiri. No to tylko do przepału. No i jak widzicie, Shaqiri trafił do rozbudowy Premier League Premium. No i lecimy. Zobaczymy tak w kółeczko po prostu. Jedna rozbudowa, druga rozbudowa i tak to trwa. No i zobaczymy, czy trafimy jakiegoś potężnego totsa z Premier League. No nie ma walkoutu, są ekrany chociaż. Oj, to będzie Inform. Irlandia Północna, a więc wszystko jasne. Były gracz Manchesteru United, Jonny Evans. No i fajnie, Inform 83, tyle tylko, że to jest niewymienny duplikat. I teraz muszę szybko się zastanowić, gdzie też pana Johnny'ego przepalić, bo trochę szkoda quicksellować taką kartę. Zobaczmy jeszcze, co poza graczem Leicester. O, Fernandinho 84. No, to podsuwa mi pewien pomysł co do wykorzystania tych kart. Bizon, jak widzicie, czyli jedno z SBC o Essiena. Tak zdecydowałem się zacząć przepalać duplikaty i jakieś tam niewymienne karty. No powoli będziemy sobie Essiena robić, bo jest to super karta, no najlepsza chyba z dostępnych w tej chwili ikon. No i tu jak widzicie mała mieszana paczka rzadkich piłkarzy za ten segment SBC o Essiena. No i zobaczmy, czy coś nam wypadnie. No, ekrany chociaż o tyle dobrze. To paczka wymienna oczywiście, więc tutaj z duplikatami wielkich problemów nie będzie. Aitor 83. No też nam się zaraz pewnie do przepalenia przyda gracz Levante. No a tu jak widzicie z jakichś tam innych duplikatów jeszcze jedna rozbudowa, ta o piłkarza Premier League 80+.
No i tutaj są ekrany, chociaż no oczywiście liczymy na Totsika, ale chyba się przeliczyliśmy, bo wypadł nam Digne. No, miał dostać Totsa, ale jednak został Francuz pominięty. No a tutaj SBC, które pojawiło się w poniedziałkowy wieczór, wybór rzadkiego piłkarza 84+, ocena zespołu 83, jak widzicie, wymagana, zgranie niskie 40, a więc wykorzystaliśmy, jak widzicie, dużo bramkarzy, no bo oni wypadają nam najczęściej. No i zobaczymy, może z tego SBC uda się trafić Totsika z Premier League. Otwieramy i co? No i Totsa nie ma, ale nie jest najgorzej, bo ten Benzema 89 to jest całkiem przyzwoity traf. Oczywiście nie pod kątem grania meczów, ale w SBC chociażby o Essiena nam się gracz Realu bardzo przyda. No a tu jeszcze jedno SBC, wyzwanie Premier League. No i jak widzicie, tutaj również przepaliłem niepotrzebne karty z Ligi Angielskiej, no bo wypadają podczas tych rozbudów, więc trzeba się ich regularnie pozbywać. No i co? Za wyzwanie Premier League dostaniemy małą złotą paczkę rzadkich piłkarzy, niewymienną, żebyśmy czasem nie zarobili za bardzo na tym. No ale to jest pół paczki za 50 tysięcy, no więc liczę na jakiś walkoucik chociaż. No nie będzie walkoutu, będą ekrany, tylko jakie? Finlandia. Świetnie. Dobrze, że przepaliłem pana Hradeckiego przed chwilą o tego pika 84+, bo tak byłby duplikatem. A więc cały czas najczęściej wypadają nam bramkarze. No a ja się nie poddawałem, zrobiłem tych rozbudów SBC całe mnóstwo, dokładną liczbę podam Wam na końcu. Tu jak widzicie kończę Ligę Chińską. Tak, wszystkie drużyny zrobione. No i dostaniemy za to pakę za 50 tysięcy, więc nie poddaję się, lecę, aż trafię walkout. No i co? Czy będzie to ta paczka? No, zobaczmy. No nie ma walkoutu. Ojej, i nie ma nawet ekranów, a trafiliśmy no oczywiście bramkarza, tylko tym razem Baumana. Fantastycznie.
No to nie poddawałem się i postanowiłem, skoro nie Chiny, to może Ameryka. No i jak widzicie, kończę tu SBC Philadelphia, no jedno z droższych, chociaż udało się obniżyć jego koszt, bo wylicytowałem za 200 przybyłko, który chodzi jednak tam w okolicach 1000, a nawet ponad czasami. Więc mamy małą złotą paczkę piłkarzy Prime za ten segment, no a za całe MLS dostaniemy jeszcze mega paczkę rzadkich kart. No, jak widzicie, ambitnie chcę dostarczyć Wam jakiegoś fajnego kontentu, no tylko EA nie współpracuje. Czyżby obniżony drop podczas eventu? No, ta paczka na to wskazuje, bo jak widzicie nie ma nawet ekranów. Hamdallah, świetnie. No to mega paka rzadkich kart, no gdzie jak nie tu? Przecież te paczki właśnie bywały dla nas bardzo szczęśliwe. No ale ta nie będzie. Trafimy kartę Libertadores, Marcos Rojo. No przynajmniej gracz były United. No a ja się nie poddaję, zrobiłem kolejne kilkanaście SBC. No i jak widzicie tutaj powoli kończę ligę turecką. No jak nie Chiny, nie Ameryka, to może Turcja okaże się szczęśliwa. Mała srebrna paczka piłkarzy Prime. Z tych srebrnych paczek można trafić na przykład Totsa z Ligi Saudyjskiej. No a nas najbardziej interesuje paczka 7 rzadkich piłkarzy 81+. No i tu już musi polecieć walkout. No gdzie jak nie tu? No nie poleci. No ale chociaż ekrany mamy na pocieszenie. Hiszpania, SP, Villarreal, no a więc Parejo 85. No okej, no mogło być gorzej. Tyle tylko, że ja się zawziąłem i notuję, ile otworzyłem paczek z tych SBC. Oczywiście nie liczę tego pika 84+, ale ile otworzyłem w tym odcinku paczek, oczywiście wszystkich Wam nie pokazuję, bo szkoda na to czasu. No a tu jak widzicie jeszcze 3,84, a nie najgorzej. No wracając do mojej myśli, notuję i podam Wam, która paczka przyniesie wreszcie walkout. No a tu jak widzicie Los Blancos, postanowiłem przepalić tego Komana, który był duplikatem, no i parę innych niewymiennych kart. W kolejnym segmencie SBC OS Jena, no i Sprawa załatwiona. Powoli się przybliżamy do pozyskania tej fantastycznej ikony, aczkolwiek nie będziemy się bardzo śpieszyć. No i tu jeszcze jakieś paczki tam za SBC ligowe w międzyczasie zrobione, no ale po raz kolejny bez ekranów. No dramat, dramat, po prostu dramat. 81, no super. No i jeszcze rzadki piłkarz PL 80+ z jakichś tam duplikatów, które trzeba było natychmiast przepalić i znowu bez ekranów. To jest po prostu tragedia, jaki mamy drop rate podczas totsów z Premier League. 82, rewelacja. No to paczka piłkarzy Electrum Prime, to jeszcze nie jest ta paczka z SBC OS Jena, to jest jakaś tam z chyba Ligi Hiszpańskiej, któryś zespół zrobiłem. Już się trochę gubię, bo to już jest ponad 100 paczek tego dnia zrobionych i otwartych. O, to jest paczka wymienna za Essiena. No i zobaczymy, czy tutaj wreszcie walkout. Nie, chociaż mamy ekrany, więc ok, Anglia, SO. O, Gomez. No to o tyle dobrze, że wymienny, a on kosztuje jakoś tam w okolicach 7000, więc troszkę sobie tam monet dzięki temu odbierzemy. Ale to nie jest szczyt naszych marzeń. No a ja muszę robić dalej, no bo się zaparłem i no bez walkoutu nie skończę odcinka. No to lecimy z paczką numer 154. Jak widzicie, cały czas bez walkoutu. Tu oczywiście były różne paczki lepsze, no ale jak widzieliście, były za 50 tysięcy, były jakieś tam 7 razy 81 plus, trochę srebrnych w tym, no ale 154 paczki bez walkoutu, już nie mówię nawet o totsie. No to paczka numer 155, aha, tylko to jest paczka za Olympique Marsylia, no bo jak widzicie, musiałem przepalić duplikat Milika. No i czy Polak przyniesie nam szczęście? 155. paczka i czy będzie walkout? Jest walkout, a więc tylko 155 paczuszek trzeba otworzyć, żeby trafić walkoucik. No i to nie byle jaki. Busquets. Karta do końca gry. Także jak widzicie, ciężko się napracowałem, żeby zrobić ten odcinek. No oczywiście nie pokazywałem wszystkich paczek, bo film trwałby ze 4 godziny. No ale macie po prostu naoczny dowód, jak wygląda drop rate podczas eventu Team of the Season. No, niektórzy płaczą, że oj, 20 paczek otworzyłem, nie trafiłem żadnego totsa.
No widzicie, ja otworzyłem 155 paczek, żeby trafić pierwszy walkout i to walkout, nie oszukujmy się, raczej z tych marnych. Dobra, możemy powoli kończyć. Jutro, czyli w środę, postreamujemy, wrócił Junior, także zostawcie łapę w górę, subujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.